Pomóż nam wybudować pomnik ofiar ludobójstwa wołyńskiego na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Wesprzyj nas na zrzutka kropka p l.
Paweł Zdziarski, Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Przed chwilą zakończyły się uroczystości ku czci ofiar zbrodni ponarskiej organizowane przez Stowarzyszenie Rodzina Ponarska na czele z panią prezes Marią Wieloch, która była honorowym, specjalnym gościem na urodzinach Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć w sobotę. Dziękuję przy okazji wszystkim, którzy pojawili się na naszej konferencji patriotycznej Kresy Jak ocalić pamięć. I wówczas też zapraszaliśmy na tę uroczystość, która odbyła się dzisiaj tutaj na Powązkach. Jestem w miejscu szczególnym, ponieważ za mną, szanowni państwo, Krzyż Ponarski i cały skwer Ponarski. Przypomnijmy, od lat dziewięćdziesiątych, między innymi wśród tych wszystkich ważnych wydarzeń, które są upamiętnione na Powązkach Wojskowych, również są Ponary. Ta zbrodnia dokonana przez Litwinów w służbie trzeciej Rzeszy na Polakach, na ludności żydowskiej, romskiej, innych również mieszkańców Wileńszczyzny, została dzięki Bogu upamiętniona tutaj na Powązkach Wojskowych. Naprawdę jest to wielka radość, że również te ofiary mają tutaj swoje upamiętnienie, tak jak powstańcy, czy to styczniowi, czy to wielkopolscy, czy przede wszystkim warszawscy, czy też śląscy, wielkopolscy i tak dalej, i tak dalej. Czy też na przykład Orlęta. Tutaj z kolei patrzę teraz na Orlęta Polskie i, i pomnik poświęcony Orlętom Polskim tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ale oczywiście Bitwa Warszawska, pierwsza i druga wojna światowa. Mamy też oczywiście upamiętnionych Sybiraków, ofiary Katynia. No i w tej długiej liście, którą mógłbym wymieniać, brakuje ofiar ludobójstwa dokonanego na Kresach przez ukraińskich nacjonalistów na Wołyniu, Małopolsce Wschodniej, innych województwach drugiej R P, dawnej drugiej R P, wówczas okupowanej, okupowanej najpierw przez Niemcy i Sowietów, a wtedy, kiedy miały apogeum te zbrodnie dokonywane przez Ukraińców, wtedy nad tymi terenami pieczę, czy też okupację, trwała to okupacja po prostu niemiecka. Szanowni Państwo, te zbrodnie oczywiście trwały aż do czterdziestego siódmego roku, warto o tym pamiętać, dlatego na naszym pomniku, o który walczymy, ta prawda historyczna wybrzmi. Mam nadzieję, że ten pomnik, o którym wspomniałem i o który walczymy w ramach akcji Wołyń na Powązki, stanie właśnie tutaj, w miejscu, gdzie ja stoję teraz. Moim zdaniem jest to miejsce idealne, miejsce, które jest zaaprobowane również przez I P N, przez Urząd Wojewódzki w Warszawie, przez ministra Jana Józefa Kasprzyka, a przede wszystkim przez organizacje oddolne, społeczne, kresowe, patriotyczne, które Podpisały, które przystąpiły do naszego porozumienia w tej sprawie na osiemdziesiątą rocznicę ludobójstwa, kulminacji ludobójstwa, którą będziemy obchodzić w tym roku. W lipcu, jedenastego lipca, przypomnij, przypomnijmy, będzie ta rocznica, również będziemy ją upamiętniać jako stowarzyszenie. Ale, szanowni państwo, jedenastego maja, jak państwo wie-, wiedzą, odbyła się konferencja przed warszawskim ratuszem. Później złożyliśmy dokumenty do warszawskiego ratusza, do prezydenta Warszawy i apelujemy o to, aby to miejsce zaraz przy Ponarach właśnie poświęcić, ofiarować na krzyż, na pomnik ofiar ludobójstwa wołyńskiego. Będzie to idealna klamra, jeżeli chodzi o klamrę pamięci. Mamy w ten sposób upamiętnione z ofiary zbrodni na Kresach Północno-Wschodnich i na Kresach Południowo-Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej. Myślę, że tematycznie to pasuje, ale też wizualnie wokół, tak naprawdę poza tą stroną, wokół same upamiętnienia, wokół, szanowni państwo, są pomniki. Mamy blisko chociażby upamiętnienie Sybiraków, a więc też tematyka kresowa. No wszystko by to, szanowni państwo, idealnie pasowało. Także mamy nadzieję, że ten nasz apel o to, aby w tym miejscu wybudować ten pomnik, pomnik dedykowany ofiarom ludobójstwa na Kresach, ofiarom ukraińskich nacjonalistów. Bardzo serdecznie proszę o wsparcie tego, tego projektu. Mam nadzieję, że on dobiegnie szczęśliwie do końca i mam nadzieję, że on zostanie zrealizowany. O to apelujemy do władz Warszawy i z Powązek, Warsza- Powązek Wojskowych w Warszawie serdecznie Państwa pozdrawiam. Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się tutaj na uroczystościach otwarcia naszego pomnika. Paweł Zdziarski, kłaniam się nisko.
Materiał powstał dzięki Państwa wsparciu. Pomóż nam w rozwoju Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć.
Szanowni Państwo, do Sejmu trafił projekt ustawy o ustanowieniu Narodowego Dnia Wspomnienia Gehenny Polskich Dzieci Wojny. Ma on być obchodzony dziesiątego września w hołdzie polskim dzieciom wojny, które doświadczyły zbrodni ze strony okupantów niemieckich i sowieckich. Wyrażając głębokie poparcie dla projektu, składamy prośbę o uwzględnienie w ustawie informacji o gehennie dzieci Kresów, które zostały pominięte w projekcie. W obliczu przypadającej w tym roku osiemdziesiątej rocznicy ludobójstwa wołyńskiego nie wolno nam zapominać o młodych Polakach, ofiarach ukraińskich nacjonalistów. Dołącz do naszego apelu i podpisz petycję do Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu, która zajmuje się projektem. Wspólnie zadbajmy o pamięć o dzieciach Kresów.